Został mi już ostatni slot wyposażenia do omówienia, czyli slot czwarty, dokładniej ta papierośnica szpiega, no i zdolność, która tym samym ją oferuje. W dzisiejszym filmie będę chciał wam przybliżyć mechanikę przebierania się, omówić właśnie teorię oraz powiedzieć, jakie przebrania są dobre, jakie nie i dlaczego. Więc już standardowo zaczniemy od teorii. Niewidzialność to nie jedyny sposób na maskowanie się szpiega. Szpieg również może się przebrać za dowolnego członka swojej bądź też przeciwnej drużyny. I co nam tak w zasadzie to daje? W przypadku, gdy przebierzemy się za sojusznika, możemy skupić na sobie uwagę przeciwnika, na przykład przebierając się za sojuszniczego medyka. A w przypadku, gdy jesteśmy przebrani za wroga, możemy korzystać z wrogich konstrukcji. Wrogie teleporty przenoszą nas, a wrogie zasłonki leczą. W dodatku wrogie działka strażnicze do nas nie strzelają. A tutaj jeszcze taka pewna ciekawostka, że payload, czy też właśnie pociąg na frontierze, również nas leczą. Gdy jesteśmy przebrani, możemy zmienić broń, którą trzyma nasze przebranie. Aby to zrobić, musimy trzymać w ręku przedmiot, który odpowiada numerowi slotu za broń, którą chcemy zmienić. Przykładowo rewolwer to będzie slot pierwszy, na przykład jak będziemy właśnie przebrani za skauta, zmienimy wtedy na dubeltówkę. Domyślnie mamy to ustawione pod klawiszem B. W dodatku, gdy przodujecie, również przodowuje wasze przebranie. Dzięki czemu możecie przykładowo udać, że przodowujecie rakietę z żołnierzem. Gdy się przebierzemy za jakąś klasę, przyjmujemy jej szybkość. Jedyna różnica jest, gdy się przebierzemy za skauta, gdyż szpieg nie otrzyma wtedy bonusu do szybkości, jakiego ma scout. Tym samym przechodzimy do ustalenia, które przebranie jest dobre, a które nie i dlaczego. Scout. Jak już powiedziałem, szpieg nie otrzymuje bonusu do szybkości. Również jak się przebierzemy właśnie za skauta, szpieg nie ma możliwości robienia double jumpów. Przez co raczej każdy z już takich bardziej doświadczonych graczy, którzy po prostu wiedzą, jak mniej więcej dana klasa się porusza, w jaką prędkością i jak się zachowuje, po prostu zauważy, że to jest szpieg właśnie, a nie scout. Przez co scout moim zdaniem jest najsłabszym przebraniem dla szpiega. No może ma te inne hitboxy głowy, między innymi właśnie, że ta głowa już zaczyna się, kiedy właśnie scoutowi się kończy głowa, ale to nadal jest troszeczkę za mało. Lecz właśnie też jest jeden sposób do gry właśnie z tym przebraniem. Dokładnie kiedy się przebierzecie za skauta, to teraz skaczcie, przez co wróg może być lekko zdezorientowany i na pierwszy rzut oka nie zobaczy właśnie, że jesteście po prostu szpiegiem. Kolejne przebranie, czyli żołnierz. Tutaj kolejne przebranie, które moim zdaniem jest słabe, gdyż jak już mówiłem wcześniej, szpieg jak się przebiera, przyjmuje prędkość klasy, za którą się właśnie przebrał, a soldier jest znacząco wolniejszy niż szpieg. Przez co zanim dogonicie waszą ofiarę, jakiś wasz sojusznik może już go po prostu zabić, bądź też po prostu po drodze możecie zginąć, bo będziecie znacząco wolniejsi. Ale z tą prędkością również wiąże się jedna zaleta. Dokładniej właśnie, że Sold jest przez to wiarygodny, ponieważ nikt nie pomyśli na pierwszy rzut oka, że to może być szpieg, bo raczej kto normalny by się chciał przebrać właśnie za Solda, skoro właśnie jest wolniejszy, a szpieg musi mieć tą jednak mobilność. A więc Pyro. Szczerze, przebranie wiarygodne do momentu, gdy się nie podpalicie przez jakiegoś enemy, ale akurat każde przebranie jest łatwopalne, więc akurat tutaj nie ma jakiegoś tam moim zdaniem wielkiego minusu z tym. Za to to przebranie ma dosyć fajny plus, czyli zachowujemy bardzo fajną prędkość.
No, jesteśmy troszeczkę wolniejsi niż szpieg, ale dalej ta mobilność jest zachowana w miarę dobrze. I na pewno jest mniej sytuacyjny niż żołnierz. Demoman, czyli kolejne przebranie podobne do Solda, czytaj jesteśmy wolniejsi, ale bardzo wiarygodni. Jeżeli chcemy być bardziej wiarygodni z tym przebraniem, osobiście radzę trzymać wtedy slot drugi, czyli Sticky i Heavy, który jest moim zdaniem trzecim najsłabszym przebraniem dla właśnie szpiega, przez to, że jest najwolniejszą klasą z gry. No chyba że gramy pod taktykę na tak zwanego udawanego friendly putisa, czyli po prostu trzymamy albo pięści, bądź też kanapkę i po prostu kucamy i czekamy, aż do nas podejdzie wróg i wtedy po prostu go wykańczamy z rewolweru. Drugie najsłabsze przebranie, czyli właśnie inżynier. Dlaczego najsłabsze? Mamy niby tą szybkość, ale z Engiem jest jeden związany bug. Dokładnie jak się właśnie za Enga przybierzemy, wyciąga się losowa broń czasami. Przykładowo możecie zobaczyć Enga, który lata z ambasadorem, bądź też po prostu z jakimś rewolwerem lub z nożem. Przez te bugi niestety Eng jest dosyć słabym przebraniem oraz też również zobaczcie, że trochę też byłby mało wiarygodny. No chociaż jak jakoś wam się uda i nie macie tego buga, jak zrobicie tam kilka ładnych stabów. Jeżeli chodzi o medyka, to tu jest taka sama sytuacja jak z Demomanem. Czyli trzymając właśnie Medicana, jesteśmy bardziej wiarygodni. Za to na medyku jesteśmy znacznie szybsi niż Demomanem. Mamy taką samą prędkość jak szpieg. Lecz tu jest pewna wada tego przebrania. Dokładniej, gdy najadą na nas wrogowie kursorem, to widzą u nas zero naładowanego Ubercharge'a. Przez co raczej coś się tutaj ich już w główce raczej zapali jakaś lampka. Czyli, że medyk nie leczy, więc coś jest z nim nie tak. Albo jest nobem, ale jeżeli mamy przebranie, które właśnie ma jakieś czapki, wtedy tak na nas najadą, takie już mają pierwsze skojarzenie, że to jest właśnie szpieg. Przedostatnie przebranie, czyli snajper i moim zdaniem to jest jedno z lepszych przebrań, ponieważ jesteśmy w miarę szybcy oraz wiarygodni, no chyba że pchamy się ze snajperką na samą linię frontu. I tutaj się przydaje, kiedy patrzycie właśnie, co macie na przebraniu w rękach. Jak właśnie macie snajpera z łukiem, to wtedy fajnie właśnie możecie iść na linię frontu i mieć jakoś z tego zbytnio dużych konsekwencji. Raczej mało kto będzie z wrogów wiedział, że jest się właśnie szpiegiem. Ale jak macie snajperkę, to niekoniecznie powinniście się właśnie pchać na pole bitwy. No i przebranie szpiega, czyli moim zdaniem najlepsze przebranie, które jest możliwe, ponieważ szpiega możecie spotkać w sumie na każdym elemencie mapy. Tak samo zachowujemy bazową prędkość szpiega, przez co jesteśmy nadal bardzo mobilni. I to na tyle, jeżeli chodzi o ten temat. No i słuchajcie, mam dzisiaj dla was tą oto to czapeczkę. Co trzeba zrobić, aby wygrać tą czapkę? Napisać w komentarzu przebranie, wkleić trade linka, no i tyle, wylosuję jedną osobę, która dostanie tą czapkę. No i dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w innych materiałach. Do zobaczenia, cześć!